Napraw komputer, kiedy jest on podłączony do monitora poprzez kabel HDMI, ale obraz lub dźwięk nie działają prawidłowo. Odłącz, a następnie ponownie podłącz kabel HDMI, aby zrestartować połączenie. Odłącz kabel HDMI od komputera i telewizora. Porównaj złącze HDMI z portem HDMI. Złącze kabla musi pasować do portu. Podłącz kabel HDMI do portów w komputerze i telewizorze. Ustaw źródło sygnału na telewizorze odpowiadające portowi, do którego podłączony jest kabel HDMI, a następnie ponownie sprawdź obraz i dźwięk. Jeżeli obraz i dźwięk dalej nie działają prawidłowo, przejdź do następnego kroku. Skonfiguruj ustawienia dźwięku dla wyjścia dźwięku HDMI na swoim komputerze. Wybierz Start, wpisz ustawienia dźwięku, a następnie wybierz je z wyświetlonych wyników. Wybierz panel sterowania dźwiękiem. Wybierz podłączony monitor, a następnie wybierz opcję Ustaw domyślne. Wybierz opcję Właściwości, a następnie kartę Poziomy. Ustaw głośność monitora na minimum 75, a następnie wybierz OK. Jeżeli zmiana ustawień dźwięku i głośności nie rozwiązała problemu, przejdź do następnego kroku. Otwórz narzędzie do rozwiązywania problemów Windows, aby automatycznie wykryć i rozwiązać problem. Wybierz Start, wpisz narzędzie do rozwiązywania problemów z dźwiękiem, a następnie wybierz Znajdź i rozwiąż problemy z odtwarzaniem audio z wyświetlonych wyników. W oknie Odtwarzanie dźwięku wybierz opcję Dalej. Jeśli komputer posiada wiele wyjść HDMI, wybierz urządzenie, dla którego należy rozwiązać problem, a następnie kliknij opcję Dalej. Przeczytaj i odpowiedz na wyświetlane na ekranie komunikaty dotyczące rozwiązywania problemów związanych z połączeniem HDMI. Jeśli narzędzie do rozwiązywania problemów zakończy działanie, a problem nie zostanie rozwiązany, wybierz opcję Zamknij, a następnie przejdź do następnego kroku. Zresetuj komputer w celu rozwiązania problemów z obrazem lub dźwiękiem w trybie HDMI. Wyłącz komputer, a następnie odłącz wszystkie kable, w tym przewód zasilający. W przypadku korzystania z laptopa z wymienną baterią, przesuń zatrzask zwalniający baterię, by ją wyciągnąć. Naciśnij i przytrzymaj przycisk zasilania przez 15 sekund, a następnie podłącz zasilacz do laptopa oraz gniazda ściennego. Nie należy ponownie instalować baterii do laptopa ani żadnych innych wcześniej podłączonych urządzeń. Naciśnij przycisk zasilania, aby włączyć komputer. Jeżeli dźwięk i obraz działają, problem został rozwiązany. Jeżeli wcześniej wyjęto baterię, wyłącz komputer, ponownie zainstaluj baterię i włącz laptopa. Jeżeli zrestartowanie komputera nie rozwiązało problemu, przejdź do następnego kroku. Zaktualizuj sterownik obrazu i dźwięku za pomocą opcji Menedżer urządzeń. Połącz komputer z internetem, aby uzyskać najlepsze rezultaty. Wybierz Start, wpisz Menedżer urządzeń i wybierz go z wyświetlonych wyników. Rozwiń opcję Kontrolery dźwięku, wideo i gier, a następnie kliknij prawym przyciskiem myszy urządzenie High Definition Audio. Wybierz opcję Aktualizuj sterownik, a następnie wyszukaj automatycznie zaktualizowane oprogramowanie sterownika. System Windows przeszukuje komputer i internet w poszukiwaniu zaktualizowanego sterownika, a następnie instaluje go, jeśli jest dostępny. Uruchom ponownie komputer, a następnie sprawdź połączenie HDMI.